Nie, to było to. A zobaczmy sobie. O kur... Witam. Witam was w odcinku z Bendy and the Ink Machine. Jako już mamy Halloween, uznałem, że świetnym pomysłem będzie nagranie jakiegoś horrorku. Nawet niedawno go pobrałem, jakieś parę godzin temu. Więc może już zacznijmy, jeszcze tylko opcje. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy do zmienienia. Language. Mamy English, y, Français, Italiano. Po niemiecku wolałbym nie grać. Mamy Espanol, ale polskiego... O kurde, ciągi. Polskiego chyba nie mamy. No niestety nie. Cóż tu jeszcze mamy? Nie, resztę sobie zostawimy tak jak jest. Advanced. Tu nic nie trzeba raczej zmieniać. Przejdźmy już do gry. Save one. Select chapter. Okej, dobra, ta gra jest pewnie podzielona na chaptery, okej. Ona jest po prostu podzielona na chaptery prawdopodobnie. Ja w nią ani razu nie grałem, a nawet jej nie oglądałem, mimo tego, że była kiedyś naprawdę popularna. Więc lecimy sobie z New Game. Drogi Henryku. It seems like a lifetime uh, since we work on cartoons together. Wydaje się, jakby to był naprawdę duży, duży czas temu, kiedy ostatnio razem pracowaliśmy nad cartoons. Mm, jak się nazywa? Kurde, kreskówkami razem. trzydzieści lat naprawdę, no to naprawdę sporo. Nieprawdaż? Jeśli będziesz z powrotem w mieście, chodź zobacz stary nasz workshop. Potrzebuję coś ci pokazać. Twój najlepszy ziomek, Joey Drew. Ok, continue. Czyli wracamy się do miejsca, starego miejsca pracy, gdzie tworzyliśmy jakieś kreskówki. To będzie nostalgiczna, myślę, podróż. Ta gra w ogóle nie wygląda jak horror, że tak wam powiem. Wygląda tak ciekawie po prostu, ale nie jak horror. Chapter one, Moving Pictures.
All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Ok, Joey, jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być chyba. Przepraszam, tutaj małe perturbacje mojego tutaj stanowiska. Zobaczmy sobie. Możemy już stąd wyjść? Nie, raczej, raczej wątpiłbym. Okej, tutaj jakieś, jakieś nudy. Musimy zobaczyć. Tu będzie ten Joey, tak? Cały, czy go tu nie będzie? Może będzie, może nie. Ale wali po oczach. Niezłe gówno, synu. To jest ten cały Bendy. Ciężko było go nie znać, kiedyś naprawdę popularnym ziomkiem był na, na internetach. Ja osobiście nigdy nie grałem w tą gierkę, jak już mówiłem, więc... Ja nie oglądałem jej, więc naprawdę nic, nic o tym nie wiem, poza tym, że to jest pan Benedykt. Co ja zrobiłem? Okej. O, mogę puszkę zabrać. Właśnie ją zjadłem, puszkę za, z atramentem. Możemy pajęczyny posprzątać, może coś ciekawego takiego. Dreams come true.
Coś zrobiłem? Okej, nieważne. Ink Machine. Możemy wejść? A! Możemy próbować otworzyć drzwi, ale póki co to tak średnio się, się udaje. Wszystkie zamknięte są. To również. Ink Output Schedule. Czyli tu ma sporo to związanego z atramentem. Danger, keep out. To nie powinniśmy tutaj iść. Ale dobra, no. To już opuszczone miejsce jest, to nie trzeba
This lift could use a few dry cells.
takich e, zasad przestrzegać. Co my tutaj mamy? Jakieś gówno. Dobra, weźmy to. Weźmy też to, czymkolwiek to jest. O, jak, jak halloweenowo. Dynie. A i wsadźmy to tutaj i po prostu...
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Okej. Zobaczmy sobie, co tam, co tam chowasz. No, to naprawdę dziwnie wygląda. Jak na stare miejsce pracy to wygląda, jakby to był jeden z największych zakładów w ogóle jakichś atramentowych, nielegalnych w całych Stanach. Zakładałem, że to jest w Stanach. Jeszcze z kontrolkami się nie zaznałem, czekajcie. Mogę, mogę sobie shift... Okej, mogę shiftować jedynie. Włącz Ink Machine. Z chęcią bym włączył, gdybym mógł zejść. Okej, chyba musimy zejść w bardziej konwencjonalny sposób. Czyli po prostu tam pójść. Pobiec. Okej, otworzyło się. A to jest bekonowa zupa. Myślałem, że my atrament jemy. No dobra, kaseta.
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company.
Hmm.
The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this
A teraz w dużym skrócie, bo tego nie tłumaczę w filmie. To jest Wally Franks i on mówi tutaj w zasadzie o tym, że nie rozumie planu Joeya na tą firmę i że nie wywiązuje się ze swoich obowiązków i że nie rozumie kompletnie tego, jak nie rozumie kompletnie sensu istnienia tej maszyny całej i w zasadzie twierdzi, że po prostu oszalał. I w zasadzie tyle.
machine. It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway?
Ktoś tu narzeka na tą maszynę.
Also, get this. Joey had each one of us donate something from our workstation. We put them on these little pedestals in the break room to help appease the gods, Joey said. Keep things going.
Hmm.
I think he's lost his mind. But hey, he writes the checks. But I tell you what, if one more ink pipe burns, I'm out of here.
Okej, dobra, czyli tu mamy jakieś zżalenia co do Jo, Jo, Joeya, że jest niezłym crazolem i coś się z nim, coś się z nim stało, ale jakby mimo wszystko jest wciąż tym szefem, chyba dobrze to zrozumiałem. Nie będę jakoś nad fabułą się póki co rozmyślał, bo to dopiero wejście do gry praktycznie, intro.
Więc tu raczej nic nie powinno być takiego związanego super albo ukrytego co do fabuły. Plus jakoś średnio mnie to jara. Na razie wolałbym tak typowo sobie, jakbym grał w gierkę horrorową na, na raz. Chyba się okaże, że ta gra, wiecie, ma piętnaście chapterów i piętnaście godzin trwa. A raczej wątpię. Coś tu mamy w ogóle ciekawego, że tak sobie chodzę jak, jak gdyby... Okej, ja sobie po prostu tak chodzę. Może skupmy się na tym, co mieliśmy zrobić i przejdźmy tam. Trochę tam zebraliśmy jakieś rzeczy, nawet nie pamiętam do końca czego już. Zbierałem wszystko, co mi w łapki wpadło. Okej, pan Bendy, pan Benedykt, Benjamin, cokolwiek. Ale straszne. Okej, dobra, to już mi się nie podoba.
Oh my god. Joey, what were you doing?
Eee, to jest ten, ten z, z tego. Jak on się nazywa? Ten, ten z myszką Miki, tak? Czy ja jestem... Nie, to, to jest on na pewno. Nie pamiętam, jak się nazywał. A czemu on go zabił? <laughs> Z jakiej racji? Kość. Jego pewnie jeszcze. Ale halloweenowy nastrój. Who's laughing now? Kto się teraz śmieje? Ja staram się tłumaczyć większość rzeczy mimo wszystko jakby, bo domyślam się, że nie każdy z was musi znać angielski.
All right, how do I get this to work?
Ogólnie chyba na Halloween to dostała, ta gra dostała update'a, bo to jest tak dużo rzeczy takich halloweenowo typowych. Ale dobra, skupmy się na ważniejszych rzeczach. Low pressure. O! Dobra. Zapaliła mi się lampka w głowie. Już wiem, o co chodzi. Prawdopodobnie musimy kłaść na to obiekty. Obiekty? Te obiekty? Nie wiem, może i tak. Może te obiekty, te, które są na ścianach. Wiecie, o które mi chodzi. Ale nie jestem pewien do końca. Bo chodzi jakby o obciążenie. O, siemaneczko.
Who put this here?
On sam się postawił chyba. No super, tylko że ja tu tej kości nie mogę wziąć. Nie pamiętam, co było nawet. Wejdźmy sobie tutaj. Albo nie, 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 nie. Przejdźmy sobie. Ob obczajmy sobie ten pokój zupełnie, żeby nie było. Coś masz? Coś wziąłem. A wrench, okej. Wrench, <laughs> kurde, już po angielsku zaczynam gadać. E, klucz, no. Bo chyba o to chodzi. Dobra, pierwszy raz w życiu coś mi się udało.
Brakuje tu mocniejszego ambientu, czuję się, jakby było teraz strasznie cichutko. No ale dobra. Zamknięte. Tu nic nie ma. Zamknięte. Tutaj nie byliśmy. Albo i byliśmy. Nie wiem. Atrament, więcej atramentu. Poszukajmy więc itemków, które mogłyby nam się przydać. Koło zębate, duże koło zębate, subcio. Przyda się. Pójdźmy odstawić na szybkości. No ta gierka nie wydaje się, jakby była takim horrorem typowo. Wydaje się być tak średnio straszna. Nie mówię, że od razu ma być, nie? Ja lubię klimatyczne gry, niekoniecznie tak jak powiecie horrorowe. Przypomina mi to tylko jedną grę, w którą grałem i to będzie całe porównanie. Poppy Playtime to jest ta gierka z tym Huggy Wuggy. Ona była, ona była przehypowana strasznie, ale jakby o to samo też chodziło, że były takie zagadki i na końcu był ziomek, który nas gonił. W sensie nie zgaduję, że to tak też tak będzie, że ktoś, ktoś w końcu wyskoczy, że to nie będzie takie spokojne. Czekajcie, coś tu mamy? Coś na pewno musi być, no bez przesady. O, siema, siema Benedykt. Ale, ale przesuń tą dupę, bo ja muszę... Okej, nieważne. Tu nic nie ma. Tu niestety też nic nie ma. Smutno trochę. O! Pluszanka Bendiego. Możemy parę rzeczy naraz wziąć, czy nasza postać jest upośledzona i jak weźmie dwie rzeczy naraz, to dostanie raka? Chyba tak właśnie jest. O! Zjedz! Zjedz to! O! No już drugiej nie może. Coś tu mamy? Nie, to chyba już nic nie mamy. Pójdźmy to odstawić, bo ja właśnie mam takie podejrzenie, że nasza postać ma tego raka i nie potrafi unieść więcej niż dwa przedmioty naraz. Ale nie pamiętam, żeby tam była pluszanka. Mi się wydaje, że ona jest chyba tak o. Taki, taka znajdźka jakby, czajcie. Czy tam była pluszanka do odstawienia? Co jeszcze musimy znaleźć? O, była. Nutka, atrament. Atrament. Mamy koło zębate. Tak. Książka, nutka, atrament. Książka, nutka, atrament. Ok, postaram się zapamiętać. Przejdźmy sobie tutaj. Poszukajmy książek może.
To się wydaje, jakby mógł być... Tu wszędzie jest atrament na dobrą sprawę, ale tu chodzi jakby o takie pudełeczko? Nie. Um, szklane z atramentem, o. I co jeszcze? I książka. O! Nie, to nie to. To nie to, mimo wszystko. Dalej się nie sunie, super. Przejdźmy się tam w takim razie. Tu nie byliśmy. Chyba, chyba nie byliśmy tutaj, czy byliśmy. Hmm.
Punching in. Always on time.
Co?
I better get overtime for this.
Eee, Okej, uznajmy, że rozumiem. Rzutki. A mogę zagrać rzutki. Ale są... Wow! Gostek. Mogę znowu zagrać. No dobra, wystarczy mi już chyba gry w rzutki. O, rzeć. Przyda się na pewno. Jakbyśmy zgłodnieli. Hmm. Jest książka. Super. Mamy księgę. Brakuje nam nutek, yy, albo nutki, cokolwiek to znaczy. I... I czego? I... Przypomnę sobie? Nie, nie przypomnę. Nie pamiętam kompletnie. To była książka. I atramentu. No dobra. Postarajmy się to znaleźć. To będzie wszystko tutaj prawdopodobnie. Albo jeszcze tutaj może być. Co to jest? O, o to chodziło chyba. I prowiant, super. Jakieś gówno bekonowe. Może po prostu weź go w łapy, nie wiem, ten atrament. <laughs> To samo by wyszło. Exit, exit. Wyjść nie wyjdziemy niestety. To jeszcze nie ta pora. To przejdźmy się tutaj w takim razie. Może tu będzie.
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair.
O, mu się zebrało na nostalgiczne jakieś.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Ale dobrze się wróciłem, bo tego bym nie zobaczył.
Must have took a few people to replace them.
A tu może jest coś ciekawego. Może tu jest nasz atrament, którego szukamy. Jest!
Okay, that's all of them.
Idziemy.
Najgorsza rzecz sobie wybrałem na koniec, ta, która jest najdalej. A mo może, może wyjdźmy, może możemy wyjść, może... Okej, dobra, jesteśmy, jesteśmy tu zamknięci, uwięzieni. Dosyć spory kompleks wam powiem, ta robota taka. Fajnie, rzuciłeś robotę taką ciekawą. Się zgubiłem chyba. To, to nie było tutaj. To było tutaj w prawo. No dobra, otwórzmy sekretne drzwi.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Ink flowing? Hmm. Musimy teraz te atramentowe jakby, nie wiem jak wam to powiedzieć nawet. Zaraz zobaczycie zresztą. Tylko gdzie to było? Bo chyba chodzi o te właśnie te gówna, co atrament puszczają. No coś w tym stylu. I musimy to ogarnąć. O, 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 o to chyba chodzi, nie? Czy, czy mylę się? Nie, nie o to chodzi. To nie wiem kompletnie. Ink flowing. What do you mean? Że wejść w zasadzie? Może to jest na... O, siema. Może to jest gdzieś na końcu? Chyba nie byłem w tym pokoju. Ale dobry klimat jest tej gierki. Się faktycznie wydaje, jakby to była taka kreskówka, wiecie? A to to! Wykąpmy się w tym tuszu. Boże, ile to tego? No dobra, może po prostu stąd idźmy. Myślę, że już, jest, już jesteśmy cali w tym tuszu. Okej. Czemu jest taka muzyka, jakby coś się miało stać? Nie podoba mi się to. Może po prostu włączmy maszynę tuszową. Nie, <laughs> nie wiem jak to nawet przetłumaczyć. Coś się otworzy tutaj, czy, czy co? Running. Coś mamy zrobić jeszcze, czy, czy ja, ja coś spieprzyłem może? Nie, chyba czekamy po prostu na rozwój, na rozwój wydarzeń.
Aha. Nie, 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 coś, coś chyba jest jednak nie tak. A to co? O, dalej martwy. O, nic, nic nowego. Zobaczmy jeszcze, co tam się dzieje na pewno. Żeby być pewny, że to wszystko zrobiliśmy. Okej. Nie, to wszystko jest, wszystko jest załatwione. Może po prostu wyjdźmy, o. Może o to chodziło. Tu nie byliśmy. Chyba, czy byliśmy. Nie, tu byliśmy, Boże, ja już myślałem, że to jakieś nowe pomieszczenie, nie. Czyli musimy wyjść po prostu, okej. Więc wyjdźmy. To nie jest wyjście. To absolutnie nie jest wyjście. Powaliły mi się drogi nieźle chyba, wiecie? Wyjście było tutaj. Nie, to było to. A zobaczmy sobie. O kur... Oj, okej, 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 dobra, dobra, do tego się nie spodziewałem. Tego, tego się nie spodziewałem. Mamy stąd spieprzać chyba. Okej, okej. Exit. Exit, synek. Ajajajaj. No to chyba nie był plan zamierzony. Może się nie utopimy w tym gównie. Pójdźmy tutaj po prostu, nawet nie wiem, gdzie my idziemy do końca. Ja poczekam, aż to trochę... O nie, dobra, tak czy siak trzeba tą wajchę przeciągnąć. Dopiero teraz możemy iść normalnie. Kolejną trzeba znaleźć. Tam nie wiem, co było, czy tam coś było ważnego, czy nie. Chyba nie, bo nic tam nie widziałem takiego konkretnego. Postarajmy się oczyścić w miarę to z tuszu. No dosyć powalone miejsce wybrałeś sobie, ziomek.
Clear a new path. An axe may come in handy.
This will definitely come in handy.
A, mam wzi- No, i to lubię. Ale fajny efekt. Okej, czyli mamy to rozpieprzyć, zgaduję. Więc to właśnie zróbmy. Dobra. Perfekto. Świeczka, to akurat nam nic, nic nie zmienia. I otwórzmy te drzwi. Okej, to nie wy-, to nie wygląda dobrze, ale czuję się bezpiecznie z sikierą, w sensie wydaje mi się, że jestem w stanie wyrąbać niezłego gonga dla... No i dostałem schizofrenii. I co teraz się stanie? Upadliśmy na jakimś y, pentagramie. Chapter two. The Old Song. Stara piosenka. Dostałeś chyba jakiegoś ataku faktycznie.
What happened?
Może ataku paniki dostał, nie wiem. Tylko bardziej mnie zastanawia, dlaczego to jest pentagram.
Well, I guess there's only one thing to do.
Dobra, ale wystarczy, myślę, że to wystarczy w zasadzie na ten odcinek i tak już długo pewnie nagrywam.
Press on. See if I can find a way out.
Na razie gierka mi się całkiem podoba. Nie jest takim typowym horrorkiem, ale mimo wszystko. Także ja się z wami będę żegnał. No i do zobaczenia. Na razie. Cześć.